Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 11. Do wykresu funkcji f określonej dla każdej liczby rzeczywistej x wzorem f od x równa się 3 do potęgi x minus 2 należy punkt o współrzędnych. No i mamy cztery możliwości. W tym zadaniu musimy sprawdzać po kolei współrzędne tych punktów, podstawiając do wzoru funkcji najpierw pierwszą współrzędną za x, a drugą współrzędną za f od x, czyli zapisuję wzór funkcji f od x równa się 3 do potęgi x minus 2, no i sprawdzam pierwszy punkt, czyli minus 1 minus 5. Za f od x wstawiamy minus 5 równa się 3 do potęgi x, czyli 3 do potęgi minus pierwszej, minus 2 przepisuję. Korzystamy tutaj z własności działań na potęgach, gubimy minus z potęgi. Pamiętamy, że podczas gubienia minusa muszę odwrócić podstawę potęgi. Mam tutaj 3 całe, czyli inaczej 3 pierwsze. Zatem po odwróceniu będzie to 1 trzecia do potęgi pierwszej, czyli 1 trzecia. Otrzymujemy minus 5 równa się 1 trzecia odjąć 2, a 1 trzecia odjąć 2 to minus 1 i 2 trzecie, czyli widzimy, że lewa strona nie jest równa prawej, zatem punkt o współrzędnych minus 1, minus 5 nie należy do wykresu tej funkcji. Sprawdzamy drugi punkt, 0 minus 2, czyli minus 2 równa się 3 do potęgi zerowej odjąć 2. Minus 2 przepisujemy, 3 do potęgi zerowej to 1 odjąć 2, a 1 odjąć 2 to minus 1. No i tutaj ponownie widzimy, że lewa strona nie jest równa stronie prawej, czyli punkt 0 minus 2 nie należy do wykresu naszej funkcji. Trzeci punkt o współrzędnych 0 minus 1, czyli za f od x przyjmujemy minus 1, jest równe 3 do potęgi zerowej odjąć 2. Minus 1 przepisuję, 3 do potęgi zerowej to 1, odjąć 2 przepisujemy, a 1 odjąć 2 to minus 1. No i widzimy, że tutaj lewa strona jest równa stronie prawej, zatem punkt 0 minus 1 należy do wykresu funkcji f od x równa się 3 do potęgi x odjąć 2.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.